Raz, dwa, trzy, z uśmiechem, 4, 5 i dobrze, i myśl o brzuchu, i myśl o wakacjach, 7 i na boki, 8, 9 i raz, i raz, i jeszcze lepiej, ale mikrofon schodzi w dół, ale wchodzi w kadr coraz bardziej, dobrze, 8, tak ma być, cały dom się trzęsie, 10.
Chodakowska jest dla Polakiem autorytetem.
Już mówimy? Możemy jeszcze chwilę.
Tak. Jeszcze chwilę.
Niebawem wyjdzie na rynek pierwsza nasza płyta DVD z ćwiczeniami Ćwicz z Włodkiem i Karolem.
Tak. To by się sprzedawało.
Ćwicz.
Spocony twarzy, już ledwo tak wiesz.
I koniecznie musimy mieć te mikroporty, żeby było słychać, jak dyszymy już tak do końca, nie?
Tak.
Jest takie...
Chodź.
Nie wiem, czy ty oglądałeś kiedykolwiek Ewę Chodakowską.
Ja nie, ale małżonka i widziałem, jak ona ogląda. To nie jest łatwe ćwiczyć i mówić jednocześnie.
Fragment jej ćwiczeń. Jakkolwiek nie jestem fanem pani Ewy, to to, jak dobrze ona to robi, to jestem pod ogromnym wrażeniem.
Tak.
W sensie, no i teraz, no pięknie, no z uśmiechem.
Mam nadzieję, że widzimy się jutro.
Ale szkoda, że wychodzi przed szereg i przez wielu Polaków jest uznawana za większy autorytet w dziedzinie zdrowia niż lekarze, nasza mama, czy nawet współmałżonek.
Na poziomie. Jest wyżej, mimo że ma tyle samo procent, jest wyżej niż lekarz.
Bo ona E jest, nie? A L lekarz jest na L.
A kogo ty znowu bronisz, Karol?
Co to jest emoji?
<laughs> Jest Ewa Chodakowska, jest lekarz, potem jest <clears throat> Anna Lewandowska.
<laughs> Bo jednak Anna Lewandowska jest też bardzo, jako postać utożsamiana jako żona Lewandowskiego, robi też inne rzeczy, a Ewa Chodakowska to jest, wiesz, fitness.
Potem jest mama, 3%, dietetyk również 3% i żona 2%.
Ale to mi się podoba, że mama jest wyżej, nie? To jest prawie jak z tą zupą, nie?
Nie, twoja zupa jest pyszna. Ale moja mama robi lepszą.
I potem jedziemy dalej.
Tak.
Źródła informacji na temat suplementów diety. Pytamy lekarza, to 43% badanych powiedziało. Farmaceutę w aptece 40%. Wpisuję w wyszukiwarkę Google 29%. 19% czytam artykuły na portalach o zdrowiu. KBC Zdrowie, czytam Twoje zdrowie, czy medycyna w domu.
Tak. Zdrowie WPPL.
Tak.
Boli cię tu? Wchodzisz w internet? Rak. A i tak jeszcze czytasz. Ale tylko tu... W internet mówi bardzo wyraźnie, proszę pana, to jest koniec.
<laughs> Internet mówi bardzo wyraźnie.
<laughs> Było kilka przypadków ludzi, którzy mieli to i już nie żyją.
Ci, którzy się w danej dziedzinie specjalizują, są coraz mniej poważani, bo nam, zwykłym ludziom, w tym mi też, jakby nie wykluczam się z tego grona, wydaje się, że pozjadaliśmy wszystkie rozumy, bo przeczytaliśmy 4 artykuły na jakiś temat.
Mhm. Jest kilka takich uniwersalnie pojmowanych stresowych sytuacji w naszym życiu społecznym. Jedną z tych sytuacji jest wizyta w aptece, kiedy kupujemy albo wiesz, lek na jakąś taką przypadłość, powiedzmy, że jest wstydliwa, nie?
Prezerwatywy?
Ja tak podchodzę do tego kontuaru, wiesz, tak, dzień dobry, poproszę. I to jest tak, dobra, weź coś jeszcze. Witaminę C,
Serio tak robisz, że i witamina C i jeszcze coś?
aspirynę, jeszcze prezerwatywę.
Słucham? Co? Prezerwatywy? Unimil? Durex? Pierwsze tam. Ale które? Banan, poziomka, przedłużający stosunek, czy do małych penisów, czy do większych człowiek. Wiesz, kolejka, nie tak.
Ja myślę, że farmaceuci właśnie wiedzą, że tak jest i starają się to raczej tak, wiesz, zminimalizować ten stres z tym związany, jeśli już.
Ale jednak jak ci, wiesz, potem pan albo pani kładzie to, wiesz, pudełeczko prezerwatyw, jest tak.
Firma, która robiła te badania, też badali, jakie są najbardziej skuteczne alternatywne sposoby leczenia. I na pierwszym miejscu jest ziołolecznictwo. I ja nie wiedziałem, że ziołolecznictwo jest alternatywną metodą leczenia, bo to są takie leki, które głównie bazują na jakimś ziele jednym.
Mhm.
Zaskakująco wysoko też dla mnie jest stosowanie dużych dawek witaminy C. Tak jak o tym słyszałem, to nie spodziewałbym się, że będzie na drugim miejscu. I czy to, rozumiem, jest główna zasługa Jerzego Zięby i podobnych, tak? No on dużo mówił o tym, o witaminie C.
<laughs> A teraz popatrzcie sami.
Wróćmy na sekundę do pytania. Najbardziej skuteczne, alternatywne sposoby leczenia na miejscu trzecim modlitwa o uzdrowienie 7%. No to nie jest sposób leczenia. Wymodliłem koniec kataru.
No, może źle tytuł dali, ale po prostu jakby zebrali wszystko w jednym punkcie.
No tak.
Ale tam tutaj też ktoś może się modlić za ciebie, o ciebie, za ciebie.
My name is Hank.
Hello, Hank.
<laughs> Jest cały czas dobrze.
Akupunktura.
Akupunktura, kręglarstwo, homeopatia.
Powiedziałeś kręglarstwo. <laughs> 3 razy w tygodniu na kręgle z kolegami, najlepiej piweczko i powiem pan tak, rozluźnia tak. Przystawianie pijawek.
Jest upuszczanie krwi?
Już nie ma, to było 2000 lat temu.
No dziwne. No.
Byłem na czymś, co się nazywa osteopata, że gość wsadził ręce pode mną, koło szyi i tutaj. Trzymał te ręce tak koło 15 minut.
Ale nic nie robił? Nie smyrał cię, nic nie ten?
Nic nie robił, trzymał te ręce, po czym kazał mi wstać i pytał, czy coś poczułem.
No. Mhm.
Powiedziałem, że nic nie poczułem. On powiedział, że to dziwne, bo odblokował jakieś tam kanały u mnie.
Nie.
I wziął za to 150 zł. <laughs> Bo przestań dawać się nacinać.
Ty się tam na co leczyłeś? Na bezbectwo?
To już było zaawansowane stadium bezbecji.
Ojej. I to też nie pomogło.
Co my, Karol, robimy w tym życiu?
Oczywiście.
Czemu nie robimy tak?
Wszystko robimy źle.
Wszystko robimy źle.
Może jednak to DVD.
Albo kupmy sobie po prostu ten szperaż do wsadzania, ten i wiesz, otwierania.
Kupmy sobie różdżkę do wyszukiwania źródeł wody. O, ciągnie mnie. Ciągnie, ciągnie mnie!
Jeszcze tak. Też było w lesie tam. Tylko nie na mnie.
Oj. O.
Co?
Oj, ale ciągnie.
Co ciągnie?
W kamerę. Okej, w porządku, to było. Może feng shui. Będziemy chodzić do domów bogatych ludzi, robić im feng shui, a to muszą być same dobre chaty. Ty będziesz obczajał elektronikę, która jest fajna droga, ja jakieś fajne drogie meble.
Chcesz, żeby kraść?
Nie, nie, nie. Ktoś będzie, no proszę mi tu ustawić, no bo czuję, że zła energia w tym domu, czuję, że przepływ energii jest zły i ty tak wiesz, w tym momencie, no oczywiście, tyle elektroniki, no obciążymy panie. <laughs> I to się wiesz, kolumny, amplitunery. Ten MacBook to nowy, stary, no nowiutki. No.
No widzi pani. Stare, stare miały dobre feng shui, ten ma zły.
Pozwoli pan, że zabierzemy.
Odciążymy. I proszę poczuć. Lepiej. Proszę poczuć.
Dużo lepiej.
No właśnie. Włodek obrazy.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Ty jesteś szarlatanem lekko świrniętym artystą, który był trochę, wiesz, parę lat na wschodzie i tam zdobył te tajniki, a ja muszę być tym takim normalnym, z którym ta osoba mogła być właśnie taka, wiesz, spokrewniona.
Tak.
Ja bym twoje zachowania tłumaczył. Karol czasem tak ma, na przykład jakbyś robił fikołki w tym pokoju czy coś takiego. On tak musi, żeby zbadać ten.
I story musisz mieć do wszystkiego. Jezu, bo on był przecież w Shaolin przez 7 lat w Tybecie.
Ale dlatego jest taki dobry.
Wie pan, że on je tylko świerszcze?
I to tylko te takie młode.
Wiem. I ostateczne pytanie, to jest tak już tu przed wyjściem, taki ekstra z naszej strony, taki gratis, nie?
A za darmo.
Tak. Proszę być ze mną szczerym. Czy trzyma pan w domu dużo gotówki? Powiem tak. To nie jest do końca zgodne ze sztuką, ale rewelacyjne wyniki. Bo właśnie energia złych ludzi, którzy wcześniej trzymali te banknoty, jest na tych banknotach. To są tak zwane brudne pieniądze.
To są te rumuńskie leje.
Rumuńskie leje.
Proszę podstawić pod taką skrzynkę na ulicy Rzemieślniczej o 23:15. Ktoś to odbierze z naszej strony. Tylko niech pan będzie sam. Akurat tą metodę moglibyśmy zastosować, bo może być tak, że na przykład właśnie jeśli ktoś za dużo swojego szczęścia lokuje w pieniądzach i my go odciążamy, po prostu mu zabieramy, to on nagle czuje się lekki.
Ale to mi się podoba, ty zaczynasz w to wierzyć. <laughs> To mi się podoba. Ale ja mam już pierwsze mieszkanie, które musimy obczaić.
No.
Nie wiem, czy widzieliście na Instagramie Wojewódzki ostatnio wrzucił fotkę swojej chaty. No i powiem ci, tu jest kolumna Bang on Olufsen, musi być oporowo droga.
Bez szału.
Tu jest chyba telewizor też Banga. Stary, ja bym to wyczyścił tą chatę, zrobiłbym taki feng shui w środku, że...
80 tysięcy dolarów, no co to jest, Karol? To jest dużo dla ciebie? Marta pyta.
Dobrze, Marto. Cześć, Marto.
Panowie, w sumie chyba dość spora część społeczeństwa ma problem z hipochondrią i googlowaniem objawów. Googlowaliście kiedyś swoje objawy? Jak się na to zapatrujecie? Bardzo odnośnie dzisiejszego odcinka, prawda?
Tak.
Ledwo mnie coś zaświerzbi. To może być zwykły świerzb, ale równie dobrze to może być początek tyfusu. Ona mówi, że chodzę do lekarza niepotrzebnie, żeby się upewnić, że nic mi nie jest, czy coś takiego.
Prawda?
No.
Ojejku. Znaczy w sumie powiem tak, można się tego domyślić po kilku historiach, które zaprezentowałeś dzisiaj.
<laughs>
Ja z kolei jestem raczej po stronie ludzi, którzy... Powiem tak, nie jestem antylekarz, ale do lekarza się nie pcham.
O nie. O nie, to jesteś jednym z tych takich facetów, że jak będziesz...
Nie, bez przesady, bez przesady. W sensie teraz mi już chodzi po głowie, żeby pójść i zrobić sobie takie, wiesz, badania, bo ostatnio robiłem 1,5 roku temu.
Ogólne. Panelowe?
Także miałem, wiesz, badania porządne krwi, EKG, test taki wysiłkowy.
No.
Badania krwi robię tak powiedzmy raz do roku. Jak miałem te badania właśnie takie panelowe 1,5 roku temu, to <laughs> jak wróciłem do chaty, nie? Wiesz, Karolina pyta, no i jak tam badania wyszły, nie? Ja, wiesz, rzucam te papiery, mówię, zajebongo, wiesz, wszystko w normie.
Już będę żył.
I wiesz, no to co?
Na piwko.
Eska imprezka, <laughs> tak jest. Staram się nie szukać dziury w całym. Ale badajcie się, w sensie badajcie się, dbajcie o siebie.
Badajcie się.
Tutaj, jak widzicie, prezentujemy dwa rodzaje podejść do życia i zdrowia.
Jeśli podobał wam się ten odcinek, dajcie łapkę w górę.
Jeśli tyle dla was znaczy ten odcinek, ludzie, to pamiętajcie, żeby pozostać
Ludzie! Lekko.
Stronniczy.
Komitet Wyborczy Wyborców Lekko Stronniczy przedstawia spot partii Lekko Stronniczy. Lista numer 3, miejsce 7 w okręgu Ropczyce. Kandydat Włodek Markowicz. Włodek Markowicz odbuduje Polskę, postawi nowe szkoły, mieszkania za złotówkę, da 600+. Włodek Markowicz? Twój kandydat. Pamiętaj, lista numer 3, miejsce 7. Materiał sfinansowany przez KWW Lekko Stronniczy.
Czekam na wasze głosy.